Dzień dobry, pani Iwono.
Dzień dobry.
Znamy finalistów. Jak pani ocenia e, finał? Na pewno pani się niezwykle cieszy. Tak mi się wydaje.
E, Rzeczywiście bardzo jestem zadowolona z takiego wyniku, e, ponieważ wcześniej, jak mówiłam o finale, mówiłam o Ilonie, Natalii i o Jacku. I oczywiście Natalia już odpa- odpadła wcześniej, teraz Wiesiu, chociaż naprawdę Wiesiu nam dostarczył tyle cudownych wrażeń i super. Natomiast e, finał jest po prostu idealny. Dwie super tańczące pary.
A kto zrobił większy progres, Ilona czy Jacek?
Wydawałoby się, że Jacek, ale em, ja też u Ilony widzę bardzo dużą różnicę, ponieważ rzeczywiście na początku Ilona moim zdaniem podchodziła do tańca bardzo mechanicznie. Tak e, chciała wykonać kroki, po prostu zrobić, tańczyć, zejść. A teraz zaczęła wkładać, nawet nie chodzi, że ona wcześniej nie wkładała serca, tylko teraz zaczęła tak jakby bardziej e, zrozumiała, czym jest taniec, że nie tylko zestawem jakichś figur, ale że poprzez taniec trzeba coś drugiemu człowiekowi przekazać, coś powiedzieć. I na przykład ja to widzę bardzo czytelnie u niej.
Pani Iwono, jak to jest, że Wiesław dostawał od pani ósemki? Czy jego pani oceniała w trochę innej skali niż e, innych uczestników?
Nie, kiedy e, już jesteśmy teraz w półfinale, bo oczywiście, że e, taniec Wiesia nie był aż tak może dobry, ale jesteśmy jednak już e, w półfinale, więc e, no nie chcemy naszym parom, gdzie są trzy, cztery pary na parkiecie, dawać trójek, dwójek, e, piątek, tylko rzeczywiście raczej w tej górnej strefie.
Mhm.
E, Bardziej pokazujemy, jak ustawiamy te pary, że jak dajemy dziesiątkę, to ta para jest na pierwszym miejscu, dając dziewiątkę na drugim, a dając ósemkę na trzecim.
Mhm.
Czyli to mniej więcej o to chodzi.
A, okej, czyli pani trochę sobie zawyżyła e, punkty.
Nie zawyżałam, tylko jakby już w półfinale e, odrzuciliśmy te najniższe noty, bo one są niepotrzebne, nikomu nie służą. Jaki to miałoby sens teraz dać komuś trzy na przykład, czy cztery? No, to jest półfinał jednak, tym bardziej, że nie oszukujmy się, ale e, Wiesław wbrew pozorom również zrobił bardzo duży postęp, bo on ma niesamowity tak zwany dryg taneczny, ma świetną koordynację ruchową, bardzo dobrze słyszy muzykę, więc e, tańczy też w rytmie, więc to nie jest tak, że on rzeczywiście e, tańczy beznadziejnie. Nie, naprawdę ten taniec jego jest dosyć prosty, natomiast bardzo przyjemny.
Pani Iwono, czy kiedykolwiek dostała pani pogróżki za komentarz zza stołu jurorskiego od fana jakiejś gwiazdy?
Nie, oczywiście, że czasami zdarza się, że ktoś na, napisze mi, że się nie znam, bo tam dałam za małą ocenę, ale przeważnie zauważyłam, że w większości są to fani kogoś.
Mhm.
No a wiadomo, fan za gwiazdą twardo stoi, więc wcale się nie dziwię, że jak daję słabszą ocenę, to ten ktoś jest po prostu na mnie zły, ale pogróżek nie ma.